Parasol zwinięty, okienko zamknięte, bułek z pieczarkami brak. Odkąd dziesiątego czerwca poinformowaliśmy, że sprzedano ostatnią, nie przestają spływać wspomnienia i podziękowania w kierunku pani Basi. Dziś to ona chciałaby podziękować wszystkim swoim stałym klientom i wlać w ich serca odrobinę nadziei. Być może bułka z pieczarkami nie pójdzie ostatecznie w zapomnienie. Pani Basiu, co pani czuła, kiedy pani tę ostatnią bułkę z pieczarkami kilka dni temu sprzedawała?
No prawdę, prawdę mówiąc, byłam zmęczona, <laughs> bo ostatnimi czasy miałam bardzo duży ruch, dlatego że ja już wcześniej uprzedzałam klientów, że, że będzie zamknięte. Zamknięcie, ludzie myśleli, że będzie końcem miesiąca. No, musiałam to trochę wcześniej skończyć ze względu na to, że zostałam powiadomiona przez kolej, że, że muszę opuścić teren, bo teren, na którym stoi teraz moja budka, to już jest terenem kolejowym. Do końca lipca muszę opuścić ten teren, w związku z tym ja muszę mieć czas, żeby wszystko ogarnąć, pozałatwiać urzędowe sprawy, to wszystko stąd wyprowadzić i to, no, pracując, to nie było tak możliwe, nie? W związku z tym no, musiałam skończyć, ale tak naprawdę to dopiero teraz do mnie dociera, że ja skończyłam pracę. <laughs> Z jednej strony jest to przyjemne, kiedy człowiek nie musi gonić, nie jest, że tak powiem, uwiązany, bo trzeba to, trzeba tamto, ma się taką swobodę, ale z drugiej strony podejrzewam, że po jakimś czasie będzie brakować takiego obowiązku, nie? Ale myślę, że sobie dam radę.
No, Budka ledwo, ledwie zamknięta, a myślę, że już wszystkim stałym klientom brakuje tej bułki z pieczarkami i tych hot dogów. Ale wiemy, że jest jakaś nadzieja na to, że być może ta bułka gdzieś kiedyś jednak się odrodzi.
No właśnie, mam, mam dobrą wiadomość, mam dobrą, dobrą wiadomość. Znalazł się nabywca, właściwie małżeństwo, które chcą przejąć tą budkę łącznie z przepisami, z wszystkim, co się z tym wiąże, i chcieliby otworzyć taką budkę blisko dworca P K P. Z tego, co ja się orientuję, to mają wstępną zgodę pana burmistrza.
Mają zgodę sanepidu, że mogą tą budkę przenieść, tylko muszą ją trochę unowocześnić, bo no, no, nie ukrywajmy, to jest stara budka i, i trzeba coś z tym zrobić według nowych przepisów. Jeżeli tylko dostaną, dostaną zgodę na miejsce, to zaczynają pracować. I ja myślę, że mm, gdzieś jesienią, no może wczesną, no to tak jest optymistyczne, ale taką późniejszą jesienią otworzą, a ja im mogę pomóc. Bo zadeklarowałam się, że oprócz tego, że im przekazuję przepis i to wszystko, to mogę jeszcze im pomagać w jakiś sposób, no, sprawdzać ich, co robią, nie? Ale dla mnie najważniejsze było to, że są to młodzi ludzie, którzy nie przyszli i nie powiedzieli, bo ta, z takimi głosami też y, miałam styczność, że, że oni coś tu jeszcze dołożą, że to, a to kawa, a to, a to tam coś jeszcze, a to jakieś obwarzanki. Nie, oni chcą stricte prowadzić to, co ja. Więc ja jestem jak najbardziej za tym. Także to jest chyba dobra wiadomość, nie?
Czyli podsumowując, ile lat w tym miejscu pani pracowała i codziennie, praktycznie licząc weekendów, serwowała pani bułki?
W tym, w tym miejscu jestem od siedemnastu lat. No, ponad siedemnaście lat. Po drugiej stronie ulicy na rogu byliśmy dwadzieścia dwa lata, więc to jest szmat czasu, to jest trzydzieści dziewięć lat, z czego nawet ja nie mogę <laughs> pojąć, że tak długo można było, bo zakładaliśmy firmę, że będzie to czasowe, chwilowe, odskocznia od pracy w biurze. No ale stało się tak, jak stało i no, człowiek się przyzwyczaił do tego, nie? Także no, miałam różnych klientów, powiem pani. Miałam doro- dorosłych, znaczy starszych klientów, małych. Najnowszą moją klientką jest czteroletnia Klara, <laughs> która przychodzi z mamusią raz w tygodniu na bułkę z parówką. Kiedy mama jej kupuje tą samą parówkę, to ona mówi, że to nie jest to samo. To jej nie smakuje. No, Klara robi mi laurki. <laughs> No i mama nie mogła jej powiedzieć, że będzie koniec działalności, bo mówi pani, ona się tak rozpłakała, że nie mogłam ją uspokoić.
Myślę, że wielu klientów czuje podobnie jak mała Klara, ale też i ona, i, i ci wszyscy inni klienci, i też nasi czytelnicy, którzy przesłali podziękowania, no ucieszą się przede wszystkim z tego powodu, że jednak jest jakiś promyczek nadziei i być może ta bułka jednak znowu trafi w nasze ręce.
Ja chciałabym z tego miejsca podziękować wszystkim klientom, tak jak mówię, i tym starszym, i tym średnim, i tym najmłodszym, za to, że Tak powiem, kibicowali mi przez tyle lat. Ja się czasami śmieję, że ja wychowałam dwa pokolenia, bo w tej chwili przychodzą młodzi ludzie, którzy mówią, wie pani, a moja mama chodziła do szkoły, to kupowała te bułki. No, są starsi ludzie, młodsi i tak jak mówię, dzieci. Ale tego wszystkiego nie byłoby, gdybym nie miała dobrego towaru. Więc chciałabym też podziękować firmie Alma i panom właścicielom, którzy mi pomagali w różnych innych sprawach, nie tylko zawodowych, firmie Brzęczek za dobre bułki, piekarzom, którzy piekli bardzo dobre bułki i zawsze jak mówiłam, że coś jest nie tak, to poprawiali się. No, miałam dostawców pieczarek, to była rodzina państwa Bielów. Przywozili mi ponad dwadzieścia lat pieczarki, więc to też bym chciała im podziękować. I chciałabym podziękować takim normalnym ludziom, którzy, że tak powiem, dodawali mi otuchy, pomagali. Na przykład mam pana, który przez ostatnie lata, kiedy zostałam sama w pracy, ze stacji benzynowej przywoził mi butlę z gazem. Nie chciał nic za to, żadnych pieniędzy, niczego, więc dla mnie to takie gesty są bardzo cenne, nie? No, przychodzili na przykład młodzi ludzie i, i mówili, czy nie trzeba pani coś tam naprawić, bo się pani zepsuło. <laughs> Także tacy, tacy są ludzie, dlatego z tego miejsca wszystkim bardzo dziękuję. No, będziemy zamykać po raz ostatni tym moim sezamowym kluczykiem. No niestety, kończy się pewna era, zamykamy i oby komuś służyło to jeszcze trochę, bo ten kluczyk jeszcze jest dobry.